Wiecie, co pomyślałam? Może to głupie, ale od jakichś 2 tygodni nie mogę się zmotywować, żeby posprzątać w pokoju. Przyczyny są proste, nikt do mnie nie przychodzi, Eryk do mnie nie przychodzi, poza mną tak naprawdę nikt tego nie ogląda. A że ja mam dosyć niskie wymagania, raczej mnie to nie obchodzi. Ja mam od 2 tygodni niepościelone łóżko. Może kogoś to bawi, może wy macie wszyscy porządki w pokojach, ale generalnie myślałam o tym, żeby na przykład posprzątać dla odmiany. Możecie się ze mnie pośmiać. Na początku pomyślałam dzisiejszego dnia, że może nagram jakiś makijaż, a potem stwierdziłam, kurczę, żeby nagrać makijaż, to ja musiałabym posprzątać, bo widać zawsze w tle, czy mam syf, czy nie. Machnęłam ręką, stwierdziłam, dobra, to tego nie zrobię. Padło mi do głowy, że ja nagram, jak sprzątam. 200 IQ. Nagram, jak sprzątam. I wtedy to będzie nagranie, a jednocześnie posprzątam i potem jak już posprzątam, to będę mogła nagrać, a jak już nagram, cały wstęp do filmu nagrałam z kamerą pod takim kątem. Więc ja nie wiem, po prostu jakość tego, co ja produkuję, jest na najniższym poziomie. Trudno, po prostu taka się urodziłam najwyraźniej. Ja nie wiem, może kiedyś się nauczę obsługiwać sprzęt. To jestem ja i mój stolik. Ten stolik pełni funkcję takiego nocnego stolika, takiego stolika przy łóżku. Tu jest łóżko, tu jest stolik. Na tym stoliku znajdują się różne rzeczy. Na tym stoliku znajduje się m.in. serek wiejski Pilos, pusty i brudny. Zaschnięta łyżeczka, brudna. Ten serek wiejski leży w tym miejscu od jakiegoś tygodnia. Leży tu również skórka od banana. Wkładam ją więc do serka Pilos. Kolejna brudna łyżeczka, brudna miska, gumka do włosów. Zrobię fryzurę. Jest tutaj, moi drodzy, patrzcie, Baby Dream, oliwka pielęgnacyjna, obsmarowana kurzem. Obrzydliwe i to się cały klei, odkładam na parapet. I ice cola drink. Fuj. Chciałabym wam jeszcze z bliska pokazać stolik, bo to jest historia po prostu, jak on wygląda. Stolik jest cały wysmarowany oliwką oraz wszelkimi innymi substancjami. Generalnie gruba warstwa kurzu, jakieś śmieci, wytrę o prześcieradło. Nie ma rozwiązania, powiem wam. Życie jest nieustanną fontanną porażek, wodospadem smutku. Po co sprzątać, jak się i tak zabrudzi? Czy wy też nienawidzicie ściągać poszewki z kołdry i zakładać jej z powrotem? Jestem już dorosła i umiem ścielić pościel. Przecież to nie jest żaden problem, prawda? Postanowiłam, że odkurzę jutro, czyli za tydzień mniej więcej, bo jutro mi się nie chce. Zaraz wam pokażę wszystko, jakbyście też nie umieli, to ja was nauczę. Wkładam ręce do środka. To. Słuchajcie, no ja nic nie mówię, ale to jest coś pięknego. Jakby widzicie, jakie to jest pościelone. Myślę, że to jest sukces mojego dnia dzisiejszego. Jestem z siebie bardzo, bardzo dumna.
Mój ostatni vlog o praniu miał dużo wyświetleń. Postanowiłam, że przy okazji pokażę Wam mój widok z okna. Tu mam takie fajne chmury. A to, moi drodzy, na moim drugim oknie jest mój chibi Cthulhu, którego zrobiłam chyba mając, nie pamiętam, 13-12 lat. Jeżeli chcecie takiego chibi Cthulhu, to ja Wam mogę zrobić za dychę. Posprzątałam dopiero pół pokoju i już mi się nie chce. Jedyne co zrobiłam, to pościeliłam łóżko i przetarłam stolik. To jest mój różowy plecak z Wichena, który się zaczyna pruć. Tu już jest dziura. Nie szanujemy Wichena, zapraszam Was do hejtowania ich strony. To są kapciobuty. Wiecie co, ja mogłabym Wam zrobić film o całej mojej szafie i wszystko jest z promocji. Nie ma ani jednej rzeczy kupionej w pełnej cenie. Kupiłam na AliExpress takie kalendarze. Niedzielę, poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, piątek i sobotę. I ja tu sobie zapisałam zamówienie z Chińczyka. Bo to jest to, co ja w ciągu miesiąca robię zasadniczo. Dajcie znać, czy iść bardziej w 5-minutowe, czy w 10-minutowe filmy. Tu mi w ogóle wyszedł pryszcz ostatnio.